Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Rolla. I co, już widzę tutaj, bo się na chwilę zaciąłem, że mamy greena, to próbujemy od razu. I na X siedem. Ty, drogi widzu, zostaw już lajka oraz subika, jeśli jesteś nowy na tym kanale. sto smoczych monet mamy, więc coś tu sobie poklikamy dzisiaj, jakieś batelki. Może jakiś craszyk też wleci. Zobaczymy, zobaczymy. Spróbujemy jeszcze raz, może jakieś after party po after party będzie. Bo rolika trochę już teraz chyba nie było, albo było, albo nie pamiętam już w sumie nawet. No i... No i nie, nic z tego. Dobra, przechodzimy do na craszyka. Co tu craszyk robił? Ripował, dawał, ripował, dawał. Hmm. No spróbujemy. Zobaczymy, do ilu to dojdzie. Ale widzę, że tutaj wszyscy na live grają. Dobra, siedem pięćdziesiąt na razy trzy, na razy pięć i na razy osiem. Tak trochę raz YOLO. Trzy bety, let's see. Może zaczaruję i pociągnie do góry. Oby. No kurwa, pociągnęła po chuju. Boże, czemu ja zawsze muszę mieć takiego spierdolonego pecha? Daj mi kurwa wygrać pierwszą rolkę i mnie nie wkurwiaj nawet. Bo za niedługo będzie nieprzyjemnie. Teraz możesz mi dać wygrać. Inaczej idę na batelki. Ale crash jest bardzo, ale to bardzo, nie wiem. Nie możemy się dogadać coś ostatnimi czasy. Nie lubimy się zbytnio. Dobra, wkład własny. Aha. Dobra. Dobra, nie gniewam się, no odzyskaliśmy swoje. Odzyskaliśmy swoje, damy na jeszcze raz pięć. No. Dobra, tego już nie damy. Dobra, próba jeszcze jedna. Ile tu możemy zgarnąć? No w sumie nic nie możemy zgarnąć, możemy przyjebać. Próbować jeszcze raz. Ostatni raz. To coś mi się wydaje, że może dać, a no ale kurde tak... No dobra, raczej nie da. Tragedia, ej, naprawdę, była stuwa, już stówy nie ma. Ale w sumie... Ach, nieważne. Dlatego mi się już powoli nie chce robić tych kurwa odcinków, bo nudne się zaczyna to robić strasznie.
Okej. No, tylko że każdy musi teraz tak po trzy dyszki wyciągnąć z każdej rundy. Okej. osiemdziesiąt sześć. No to już jesteśmy i tak do przodu. Bo to jest na trzy osoby do rozdzielenia, także prima sort, ten jeszcze dyszka, to jest łącznie dziewięćdziesiąt. Po trzydzieści trzy. trzydzieści dwa, dobra. Coś się jednak dało, to jednak te crashe i to wszystko to się nie opłaca grać w ogóle, bo to jest paranoja. Tu już nie wbijemy. Ale tu... O, już ktoś bił, dobra. Nie, to się nie opłaca. sto dwadzieścia pięć wbijamy. Nie będziemy się tutaj rozdrabniać, tylko po prostu wbijamy i tyle. Na pełnej piździe. Dobra, Maniek, bierz te boty, nie ma czasu, nie ma czasu, chłopie. Tu trzeba grać, tu trzeba grać. Ludzie nie lubią czekać. Ładnie, jeden wbił, mi można dać bota. O to gdzieś. Halo, halo. Bruce Lee. Poprosimy bota. Dobra. O kurwa, dziewięćdziesiąty piąty poziom. Jebaniutki. No i... No i okej. Not bad. Przegrywamy, ale można to odrobić. Yy, bardzo ładnie. Nice. Teraz te chyba lepsze skrzynki. A jednak chyba chujowsze. I last one. No kurwa dało po chuju. No, jesteśmy w ogóle na zero? Dobra, na zero jesteśmy, zrobiliśmy osiem, osiem coinsów. Czyli w sumie nic. A, dobra. Lecimy dalej. Jakiś crazy time by się przydał chyba teraz. Bo za dużo wygrywaliśmy. Mm, dobra, zrobimy swojego crazy time'a. Mm, crazy mode. I zrobimy sobie dwa na dwa. Wybierzemy sobie pyk. Pyk, pyk. Jakiś power. A w sumie. Dobra, to bez tego. Pyk. Za dwadzieścia osiem. Proszę wbijać. I lecimy. A jak nie, to bierzemy bota. Ok, widzę, że nikt nie jest chętny. To bierzemy boty. Teraz bot numer dwadzieścia sześć ma wyciągnąć tylko pięć centów. Mm, dobra, bot dwadzieścia sześć jednak się popisuje. I chcę pokazać, że jest dobry. Mm, Okej. I teraz ostatnia skrzyneczka.
Ostatnia skrzyneczka, halo. Uuu, chyba wygraliśmy. Powinniśmy. Uff. Dobra, kurwa. Już, już była panika gaming. Dobra. Jednak na baterkach się odrobiliśmy. Bo już był na, naprawdę początek odcinka już byłem wkurwiony, że w dwie minuty idzie wszystko przepierdolić. Ale jednak batelki to jest coś pięknego. Teraz był Crazy Time, ładnie oddało. Teraz robimy zwykłego batelka jeden na jeden. Bo jeden na jeden rzadko robimy. Zrobimy sobie tak pyk, pyk. Sneaky, biki, sriki jakieś. E, ile tam? dwadzieścia sześć. I niech będzie ta. jeden na jeden. Proszę wbijać. Cztery skrzyneczki. Teraz wyciągamy dwieście dwadzieścia smoczych monet. I każdy jest zadowolony. Kończymy odcinek z profitem. Dużym profitem. Jeśli nie, no to będę musiał niestety grać dalej i ryzykować przegraną. Eee, kurwa, okej. Mm, Bloodshot. O, bardzo przyjemnie, podoba mi się. Teraz jakiś tunes. Okej, mi się wydaje, że to chyba ten Scar, czy co to tam jest, to było chyba drogie. Oraz... No powiem tak. Jest dobrze. No kurwa, jest dobrze. Na Predaj sto czterdzieści trzy. Mieliśmy ile? sto dziesięć. Czy tam sto pięć. No to już się odrobiliśmy. Ale to i tak nie jest to, moi drodzy. To nie jest to. Tutaj definitywnie ostatnią batelkę trzeba zrobić jeszcze. Za sześć dych. Jakieś pojebane skrzynki, których jeszcze na oczy nie widziałem. Dlatego, drogi widzu, zostaw już teraz. Bardzo cię proszę, lajka. Ty spierdalaj. Tutaj mi z tym pulem. I suba, jeśli jesteś nowy. I napisz miły komentarz. I tu teraz ostatni battle na dzisiaj. Ehm, o, ja cię pierdolę. Aha, okej, dwadzieścia pięć dolarków. Poszło się pierdolić u każdego. I ostatnia skrzyneczka. Kartel Red. Uff, o Boże, o Boże. No dobra, oddało. Dało mu zarobić. To była bardzo ładna butelka, ale niestety nie po naszej myśli. No nic, dziękuję ci, drogi widzu, za oglądanie. Trzymaj się cieplutko i do następnego. Nara!